W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
Duchem Twoim.
Drodzy siostry i bracia, przez czterdzieści dni przygotowywaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, aby uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpiliśmy udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do życia wiecznego, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Chrystus Boże, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus Władcą nam. Chrystus Wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus Władcą nam. Chrystus Wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus Władcą nam.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołano: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, oraz Król Izraela. A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: Nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przebywa, siedząc na oślęciu. Z początku jego uczniowie nie zrozumieli tego, ale gdy Jezus został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to o nim było napisane i że tak mu uczynili. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy siostry i bracia, naśladując rzesze, które uroczyście witały Pana Jezusa, idźmy w pokoju do świątyni.
Wjeżdża. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Bogu słychać okrzyk gromki, niechaj Chrystus żyje. Znów hebrajskie pokolęta, palmy wije. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Chrystus wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus Zbawcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus
Zbawcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus, Władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus, Władcą nam.